Cześć, chciałem wrzucić szybki update na temat, co się ze mną dzieje i ogólnie co się dzieje. Więc dzieje się tak, że się uczę, tak jak wam mówiłem w poprzednim filmie, wziąłem sobie 7 przedmiotów, jest to za dużo, po prostu nie wyrabiam się, nie ogarniam tego wszystkiego i nie jestem w stanie po prostu praca i szkoła i jeszcze YouTube, no nie daję rady kręcić filmów, także podejrzewam, że słabo to będzie. Mam tu rozgrzebane jakieś projekty, wszystko leży i nie mam po prostu kiedy się wziąć za nagrywanie, pisanie i tak dalej. Ale dobra, no wracając do szkoły, więc jeżeli chodzi o matematykę, no to kontynuacja była tego, co żeśmy robili, czyli tego, skończyliśmy te probabilistyki, to wszystko i żeśmy przeszli do czegoś, co się nazywa piecewise functions, czyli takie funkcje złożone z kilku jakby podfunkcji i jak to rysować i coś tam. Potem nie było nauczyciela, bo miał wolne, potem był jakiś chyba bank holiday czy coś takiego. I w każdym razie za dużo żeśmy nie zrobili. Aha, i jeszcze w zeszłym tygodniu cały tydzień klasówek, nie? I jeszcze dzisiaj mam nawet sprawdzian o 20, nie, o 18. Także to już będzie ostatni, bo się wszystkim zebrało na jakieś półroczne sprawdzania, jak tam komuś poszło. W każdym razie to były te piecewise'y. No i jakiś tam zaczynamy, o, Probability Density Function. To jest połączenie właśnie tego piecewise'a z tą probabilistyką. No taki w sumie nie chcę mówić, że kanał czy coś, bo w zeszłym filmie naopowiadałem, jakie to kanały, się okazało, że ze wszystkim prawie się myliłem, bo opowiedziałem wszystko tam, nie wiem, byłem 2 czy 3 tygodnie w szkole w sumie i dużo się pozmieniało od tego czasu. Także jeżeli chodzi o matematykę, to czuję się w miarę dobrze. Także nie martwię się o matmę. Niby kanał, niby coś tam, no na razie nie jest źle, nie narzekam. Także kończymy z matematyką. Jeżeli chodzi o te Control Systems, które mówiłem, że są też takie głupie, no powiem tak, robić tego nie będę. Rozmawiałem nawet z kolegą, który pracuje mniej więcej przy... Pracuje z driverami, z jakimiś sterownikami i tak dalej i mówi, że nikt takich rzeczy tam nie oblicza, że takich pierdół. W każdym razie mniej więcej wiem, jak to robić, mniej więcej to ogarniam, także nie jest wcale tak strasznie z tym, nie jest to aż takie trudne. Zrobiliśmy sobie kilka labów, w zasadzie 4 laby już żeśmy zrobili. I muszę wam powiedzieć, że zacząłem to ogarniać i na końcu żeśmy zaczęli, ostatni lab to już było programowanie PLC, czyli dostaliśmy to się nazywa sterowniki, czy... No chyba tak, sterownik, nie? Czy kontrolery? Nie, no chyba sterownik po polsku.
Mitsubishi i żeśmy musieli tam, dostaliśmy jakiś tam zestaw, co mamy zrobić, co ma się dziać i musieliśmy to napisać, jakiś tam, narysować taki ladder program, a potem napisać do niego wejścia, wyjścia i napisać do niego program. Muszę wam powiedzieć, że całkiem, całkiem nie jest to takie złe, jakby się wydawało, chociaż muszę wam powiedzieć, że moim zdaniem praca z tymi sterownikami jest taka mało finezyjna, jednak pisanie programów, nie wiem, na przykład nawet na mikrokontrolery, na to Arduino jest takie fajne, takie, a to jest takie tu włącz, tu wyłącz, jak to włączone, to to włączone, takie, no nie wiem, no takie, no mało finezyjne i tyle. Także nie martwię się, nie ma tragedii, jeżeli chodzi o te Control Systems. Jak przeszliśmy do tego PLC, to zaczyna się robić naprawdę ciekawie, no ale oczywiście liźniemy to, ponoć mamy jeszcze liznąć jakieś sterowniki Schneidera i to będzie koniec pewnie i będzie już egzamin, bo już przecież mamy połowę listopada, a w styczniu już egzaminy. A święta jeszcze przed nami. No dobra, to lecimy. Ostatnia rzecz to są Radio Propagation System, którą tutaj mam. I Radio Propagation Systems, mimo nauczyciela, który jest, no nudzi, zanudza straszliwie i mimo innych tam rzeczy, jest to, mi się wydaje, chyba najciekawszy przedmiot. Jest to bardzo ciekawe, bardzo mnie to zainteresowało, chociaż nie sądzę, żebym tam kiedyś jakoś głęboko w tym siedział, chociaż nigdy nie mów nigdy, jak mawiał Justin Bieber. No ale zobaczymy. W każdym razie tutaj mamy jakieś coraz więcej, wchodzimy właśnie w fale radiowe, w wysyłanie i odbieranie informacji za pomocą właśnie jakiejś tam modulacji tą amplitudą, czy modulacji za pomocą frekwencji, częstotliwości. O. No i tak to mniej więcej wygląda, także idziemy z tym do przodu coraz bardziej, no i myślę, że już też jesteśmy blisko końca, jeszcze mamy jakieś tutaj zrobić odbiorniki satelitarne i to powinno być koniec chyba na ten rok czy półrocze i tak dalej. Także to tak. Co jeszcze mam? Jeszcze kolejna rzecz, jak zepą. Aha, tutaj to jest to samo. Teraz kolejna rzecz. I to jest to, co myślałem, że będzie najfajniejsze. Te nie mikrokontroler, tylko to się nazywa temat microprocessors. I muszę wam powiedzieć, że to jest dla mnie najgorszy przedmiot. No niestety. Ja wszystko, jeżeli chodzi o teorię, to ja to wszystko ogarniam, to jest bardzo fajne, nie? Tutaj jak interrupcje działają i takie tam różne pierdoły, ale pisanie w assemblerze dla mnie to jest po prostu, to jest abstrakcja, to jest straszne.
Tu mam jakąś listę komend, które w zasadzie wystarczają do napisania niby wszystkiego, ale jakoś nie potrafię się odnaleźć w tym środowisku w ogóle. Także powiem wam tak, jeżeli macie jakąś książkę, która pomoże mi i wiecie, że jest fajna, taka dla idiotów, to ja bym bardzo chętnie skorzystał z takiej podpowiedzi, to ja sobie jakoś ją ściągnę, załatwię czy coś, bo no niby są notatki, niby te notatki są dobre, niby fajne, nie? Ale powiedzcie mi teraz, żebym w tym mikrokontrolerze, w tym 8051, nie wiem, zaświecił jakieś lampki albo wyświetlacz siedmiosegmentowy. Ja nie wiem, jak to zrobić. Ja mogę to zrobić na zwykłym mikrokontrolerze, używając C, a nie takich jakichś dec, at, srat, kurde. Przecież to jest tylko przerzucanie bajtu z jednego miejsca do drugiego, ustawianie jakichś tam. To jest bardzo takie, bardzo abstrakcyjne. Ja myślę, że to było fajne, myślę, może 30 lat temu. Ja rozumiem, że okazuje się, że wszyscy ci, którzy nas uczą tych embedded systems, to gdzieś pracowali w jakimś kurna wojsku. Jeden projektował czołgi, ten teraz co mamy, to projektuje samoloty, czy tam coś w samolotach jakichś tam wojskowych, czy coś. No ale ja to wszystko rozumiem, no i tam być może fajnie jest, jak ktoś w asemblerze napisze, że wszystko, bo on mówi, że tam jest czas ważny, sracz. No ale z drugiej strony to, co, no nie wiem. Może po prostu to nie jest moja para kaloszy, może ja po prostu jestem bardziej taki utalentowany w temacie pisania w jakiś tam C czy coś takiego. I kolejną rzeczą jest Digital Systems i to jest to, z tym, z czym walczę. Powiem tak, jest to bardzo proste, nauczyciel jest strasznie chaotyczny, dlatego mam troszkę, no nie mam problemów, tylko tak zniechęca mnie do tego bardzo mocno, chociaż wiem, że to wszystko jest takie w sumie łatwe zrobienie tych map Karnaka i takie tam te wszystkie rzeczy. Ja w zasadzie nie wiem, co ja nawet tu oglądam, bo ja tego jeszcze wcześniej nie przeglądałem. W każdym razie, no, wygląda na to, że wszystko, czym się zajmować tu będę i z czym się zajmuję, to są te bramki i robienie bramek. No teraz żeśmy jeszcze liznęli trochę te muxy, czyli multiplexery. No i co jeszcze? I flip-flopy. No i tyle. No ale to myślę, że to jest taka baza, że więcej będzie w Digital Systems 2. Także to jest to. SCADA nie mam za bardzo o czym opowiadać, bo na CADzie po prostu siedzimy i w komputerze rysujemy jakieś układy, to tam nie ma co mówić o tym. No i jeżeli chodzi, ostatnia rzecz to jest Analog Systems, to trzepaliśmy te tranzystory przez, kurde, ja nie wiem ile tygodni. No i skończyliśmy teraz tranzystory i zaczynamy wzmacniacze. Nim jeszcze zaczęliśmy te wzmacniacze, powinniśmy mieć kilka takich sesji, takich labów, Które powinny być w soboty albo w jakieś tam inne dni, no ale wygląda na to, że nasz nauczyciel nie chce mu się przychodzić w soboty, więc od 2 tygodni tłuczemy laby na zajęciach, żeby tylko nie musieć przychodzić w inne dni. No i prawdopodobnie teraz w tym tygodniu, czyli za 2 dni, zaczniemy robić te wzmacniacze operacyjne. No i to będzie chyba też wszystko na to półrocze. Także tu się nie martwię. Jedyne moje zmartwienie to są te mikroprocesory i w zasadzie to nawet nie jest to, że mikroprocesory, tylko ten 8051, akumulatory, nie akumulatory, przechodzenia z miejsca na miejsce. Ja wiem, że to wszystko, powiem wam, że jest kilka ludzi, którzy po prostu robią tą szkołę z jakiegoś tam powodu, bo coś tam sobie też dorabiają i na przykład programowali nawet ten procesor w przeszłości i mówią, że to, co mamy, to jest bardzo proste, nie? No ale widocznie, mówię, do mnie nie zawsze trafia. To nie jest tak, że człowiek jest dobry we wszystkim, a tylko czasami jest tak, że w czymś jest gorszy, a w czymś lepszy. No dobra, to tyle ode mnie. Tak jak mówię, na Elektromarasie staram się coś robić, ale mówię, idzie mi to jak naprawdę jak po grudzie. Mam może gdzieś tam w głowie, ale to robienie takiego filmu to jest jednak 3 dni takiej bitej roboty, a ja tutaj tych 3 dni, kurczę, nie mam, bo i w weekendy chce mnie rodzina trochę dla siebie, a zresztą ostatnie 3 tygodnie to nawet nie mam weekendów, bo ja pracuję zawsze w niedzielę, a w sobotę ostatnio miałem laboratoria z Radio Propagation System, więc i tak, i tak człowiek rano wstawał, jechał do szkoły, wracał ze szkoły, no to jadł obiad i już był to dopiero wieczór od razu, a w niedzielę do pracy i w koło Macieju, tak w kółko, w kółko, w kółko, także w tym tygodniu to jest pierwszy tydzień, kiedy nie będę w sobotę w szkole, a od przyszłego tygodnia to już myślę, że tak będzie w ogóle troszkę luźniej, a potem święta, no i może w końcu uda mi się nakręcić troszkę coś dla tego Elektromarasa, bo aż mi tak głupio tam zaglądać. Staram się też na maile odpisywać w miarę możliwości, ale też mam zaległości straszne, także przepraszam tych, na którym nie odpowiedziałem na maila. Okej, no to dzięki bardzo i do zobaczenia następnym razem. Cześć!